Drzwi trzask, dźwięk pęka, słuchawki zaciskają skroń. Pokój znika, zostaje noc i ekran jak ołtarz. Północ zapada, wentylator wyje, Minecraft się ładuje. Jeden klika, drugi już jest, trzeci śmieje się za głośno, za długo. Discord dzwoni. Nie jak zaproszenie, jak wezwanie. Kanał gierkowo zamknięty, krąg tu plan rodzi się w chaosie. Nie trzeba map, nie trzeba światła, wystarczy głos.
Jeden cel! Noc, bloki do boju, do boju, do boju. To nie gra, to nie zabawa, to obrzęd z pikseli snu.
Kopiesz głębiej niż chcesz, budujesz wyżej niż myślisz. Błąd nie znika, błąd zmienia kształt. Blok po bloku czas się kruszy, śmiech odbija się od ścian, ale brzmi opcja. Burzysz, bo musisz, wznosisz, bo inaczej pękniesz. Minecraft oddycha razem z nami.
Jeden cel! Krzyk z przestrzeni! Do boju, do boju, to nie noc, to napięcie, które trzyma ręce na klawiaturze.
Real zapuka, ale nie otwierasz. Mapy zostają w głowie, dni sklejają się w jeden. To nie cyfry, to ślady, to głosy, które wracają. Serwer cichnie, ale głowa nie. Północ mija, Minecraft zostaje. Bo tam, gdzie trzy głosy łączą się w jeden, zaczyna się każda dobra i niebezpieczna przygoda.